E, nagrywam ten odcinek czwarty raz, ponieważ em, zrobiła mi się aktualizacja i automatycznie włączyło mi się D X jedenaście. I gra mi wtedy szaleje, mimo że mam całkiem nowy komputer i ja nie rozumiem, z czego jest ten błąd i jak ja nie rozumiem, z czego jest ten błąd, to naprawdę już nie mam pomysłu, co to może być. Naprawdę. Wracając. Weź Ali, opróżnij miskę, to ja ci sam posprzątam. Potem sobie skoczysz tutaj do łazienki, weźmiesz prysznic i zjesz. Weź szybki prysznic i... Dobra, zgadza się, okej. W poprzednim odcinku szczaiłem się, że nie powinniśmy mieć Dnia Ziemi, ponieważ to był jeden z pierwszych odcinków, kiedy obchodziliśmy to święto. Więc zrozumiałem, że to pewnie przez to, że przerzucałem te zmiany pory roku, więc teraz stwierdziłem, że pobiorę moda na dwadzieścia jeden dni, że pora roku najdłuższa to jest dwadzieścia jeden dni, więc teraz wszystkie trwają po trzy tygodnie i wypełniłem sobie kalendarz, przerzuciłem modem, znaczy kodem na lato, e, porę roku, więc tak naprawdę od niedzieli mamy lato. I tutaj pododawałem różne święta, przeróżne, takie wiecie, też takie nietypowe jak na przykład, nie wiem, Dzień Zdrowego Jedzenia, mamy Tłusty Czwartek, Dzień Niemowlaka. Większość z tych świąt nie jest obowiązkowa. Nie wiem, czy oni będą dostawali za to jakieś punkty, czy nie. Chyba tak, ale jakieś małe. W każdym razie stwierdziłem, że tak to zrobię. No i dzisiaj będziemy na przykład mieli Dzień Zwierzaka, no bo czemu nie? Weź Watson w takim razie tutaj posadź tę paprykę, kiedy to rośnie, to pietruszka. Eee, I bym chciał, żebyśmy troszeczkę ten tutaj... A bazylia kiedy rośnie? Też latem? Tak, okej. I tutaj pietruszka. Chciałbym, żebyśmy trochę tutaj e, posadzili tych roślin, zwłaszcza, że... Nie, nie jest tego. Że mamy lato. A banan rośnie kiedy? Latem. Ej, super, dobra, to ty też zasiejesz. Pomidory, pomidory latem. No i super, bo byśmy zasadzili sobie tutaj te pomidory. Uwielbiam pomidory, słuchajcie. Jest progres tym razem, bo ostatnio mi się nawet to nie załadowało. Szkolenie dzień drugi, trenuj pilniej. Pozostała ci jeszcze odrobina do nauczenia się, zanim zabierzesz się za rozwiązywanie własnej sprawy. Po pierwsze, czas wyjść do ludzi i zacząć zdobywać reputację przyjaznego obrońcy lub twardego reprezentanta władzy. Potem możesz spróbować znaleźć i aresztować podejrzanego. Ruszaj, żółtodziobie. O! Nowa cecha osobowości. Watson jest ostatnio bardzo wesoły. Wszystko zgodnie z planem, a w głowie panuje beztroska. Zaakceptować zmianę? No spoko. Niech będzie. W takim razie Watson ma nową cechę. Super. No i my mamy w sumie iść na patrol. O, mamy jakieś nowe wskazówki. Podejrzany jest zapaleńcem, jest, on jest nastolatkiem, jest kobietą i jest, ma, ma mm, koszulę z długim rękawem. Dobra, idź na patrol. Funkcjonariusz na patrolu może poznawać społeczność i powinien trzymać złoczyńców w ryzach. Rozmawiaj z mieszkańcami, aby zrobić na nich sympatyczne lub wręcz przeciwnie wrażenie. Jeśli zobaczy, jeśli zobaczysz, jak ktoś zaśmieca albo bije się, wznieś oskarżenie, by upewnić się, że wszyscy będą przestrzegali prawa. Okej.
I ja widzę, że nie, ja mam jakiś błąd w grze, bo Watson nie powinien być na patrolu w, na pewno w tym stroju. I ja nie rozumiem w ogóle, czemu on nie ma tego stroju policjanta. Ja nie mam go nawet w kasie. No ale dobra. No ogólnie paskudna pogoda. W ogóle czyj to jest dom? Ej, oni się biją! Laska! Weź, ym, przyjazne. Nie, no ja bym chciał wnieść oskarżenie, ale jak? Halo? Watson, co ty robisz?
Hispano Warba?
No, wznieś oskarżenie, nie? Weź tutaj przywitanie Tomarangu. No i tutaj masz wnieść oskarżenie, więc... O, jest, wnieść oskarżenie, super. Ale Watson, ty nie wyglądasz na policjanta. Teraz ten się bije, Boże, Jezus Maria! Weź, e, wznieść oskarżenie. Aha.
Greba.
Aha. Wszyscy powinni trafić za kratki, tylko ten jest tutaj bezpieczny, ten niewinny. A dobra, odwołuję. Dobra. I weź przyjazne powitanie. Dobra, nie zrobisz z nim przyjaznego powitania, zrób z nim wesołe zapoznanie i będziemy uciekać, bo za chwilę nas piorun strzeli. Udało ci się przeanalizować dość wskazówek, by można było wydać nakaz aresztowania, chociaż masz ogólny opis podejrzanego, im więcej wskazówek znajdziesz i przeanalizujesz, tym ten rysopis będzie dokładniejszy. Mając bardzo szczegółowy opis sprawcy, mniej ryzykujesz aresto- aresztowaniem niewinnej osoby, która ma kilka cech wspólnych z winowajcą. No w porządku, wydaj nakaz aresztowania, ale jak ja mam to zrobić? Aha, w ten sposób. Ja muszę powiększyć interfejs, bo znając życie, wy nie będziecie nic widzieli, więc yy, chociaż tak troszeczkę sobie powiększę go. Wydaj nakaz aresztowania w takim razie. No ale znowu pójdziemy w tym swetrze. Mi to nie pasuje kompletnie. Mamy cztery cechy w sumie, więc jakby nie patrzeć, całkiem sporo. Już w ogóle zapomniałem, jak się gra tą karierą kompletnie. Nie, nie pamiętam praktycznie nic. Myślałem, że nie będziemy mogli wydać nakazu aresztowania. Dobra. W okolicy zauważono podejrzanego, którego rysopis zgadza się z podanym w nakazie aresztowania. Podpytaj wokoło, by przekonać się, czy ktoś nie wskaże podejrzanego. Zanim dokonasz aresztowania, skorzystaj z notatnika, by przeczytać opis podejrzanego. Jeśli aresztujesz niewłaściwą osobę, to nie będzie dobrze wyglądało w twoich aktach personalnych. W porządku. My szukamy... Gdzie jest ten telefon? W ogóle zmień sobie y, jakiś taki ten case. Mm, no ten, ja chcę ten niebieściutki. I... A nie, tutaj są teraz notatki, no tak. I podejrzany jest zapaleńcem, nosi koszulę z długim rękawem, jest osobą nastoletnią, jest kobietą, czyli to jest kobieta, jest, ma cechę zapaleniec, jest, ma koszulę z długim rękawem. No na pewno nie Agnieszka Sadecka. Ale możemy zagadać do naszej Agnieszki. Siema Agnieszka, zapytaj o podejrzanego. To tutaj jest nastolatką? No ale no, no ona się nie zgadza nam z rysopisem. No pewnie ona, tak podejrzewam.
Czy ty, Aniela, jesteś podejrzana? Czy to ty jesteś winna tej zbrodni? Ciekawe, co zrobiłaś. Siema, Agnieszka.
Kalemka Ospa.
Jafafa. Gaunim Spinaya.
No i co nam powiesz?
Kukaloy.
Dobra, bo mi się tutaj... E... A, no właśnie. Weź to wyłącz, dobra.
Ah.
Emka. Barula Emka.
Gibbs.
E, ktoś taki przed chwilą tam przechodził. O tam, ale tutaj nikogo nie ma. Agnieszka, za dużo się nektaru napiłaś. Ja bym chciał poznać tutaj tę naszą koleżankę. Weź um, przyjazny i przywitanie Tomarangu. Tak, Watson zawsze się będzie witał tym, um, tym przywitaniem, dopóki może.
Diola.
Okej.
Flurbe.
Geniusz i zapaleniec. No cóż, no jest jak dla mnie to jesteś winna. Masz koszulę z długim rękawem, czy to jest bluzka, no ale niech będzie. Eee, bo tam była bluzka czy bluza? Koszulę z długim rękawem. Nastolatka, zapaleniec, kobieta. No ale ja nie widzę ogólnie tutaj żadnych innych nastolatek raczej, co? A zapytam ją o podejrzanego, po, o, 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 zapytaj o podejrzanego. No to nie jesteś ty na pewno, bo to nie jest długi rękaw. W ogóle nie ma tu barmana. A to jest Agnieszka Zadecka. No, no niemożliwe, żeby to był ktoś inny. Ale w ogóle jesteśmy w Britechester. No, ja uwielbiam to miasto, naprawdę. Miałem tu fajną, mega, mega klimatyczną rozgrywkę. W ogóle, czy wy jesteście siostrami? Nie, ale specjalnie mają ten sam typ ubrania. No to weź się aresztuj, no. Czekaj, to jest ta? No.
Cringy.
Oh, Yibs.
Chyba tak. No, no.
Varawa Uvane. Uh, Conqueroo.
Co nam powiesz, co?
Quentel Shupish.
Przecież to nie jest ona.
Bofil. Ronip.
Ty, małpo jedna, chciałaś nas oszukać.
Conqueroo.
Wiesz już co nieco o pracy w otwartym świecie. <laughs> Haha, otwartym świecie, jasne. Ale na posterunku też jest sporo roboty. Zajmuj się przestępcami przy stanowisku rejestracji, przyjmuj doniesienia o przestępstwach od cywili i poznawaj swoich współpracowników. Możesz też korzystać z siłowni na piętrze, aby zadbać o utrzymanie formy, albo przeglądać bazę danych w komputerze, by lepiej przenikać yy, zamiary kryminalistów. W porządku, dobra. O, Konrad, to jest jeden z waszych właśnie tutaj, spisz raport policyjny, z waszych simów. Fajnie, że się pojawiają w serii, bo o to mi chodziło. Także fajnie.
Kalemka Ospa.
I ogólnie to jest mega fajnie.
Frimzoy. Joseph Sapin, Omaga Tan.
Mega fajna okolica. Szkoda, że nie można tutaj normalnie chodzić. Jak babcia <laughs> wczoraj podczas spaceru po mieście, wszyscy byli w podłym humorze. Ktoś nawet chciał się ze mną bić. Powiedz swoim przełożonym, że potrzebujemy więcej funkcjonariuszy, by utrzymywali tu porządek. Fajnie, okej. Trenuj przez godziny, przeszukaj przestępców przy stanowisku rejestracji i pobierz odciski. To ja bym na początek poszedł trenować. E, ciebie ogólnie nie znam tutaj. A nie, znam cię, faktycznie, ty byłaś tu ostatnio, to jest Kosma. No właśnie.
Oh.
Okej, ty sobie pójdź biegać. I jak się skończysz biegać w sumie, to ja bym chciał, żebyś zmienił strój na ten strój, który ci zrobiłem do pracy, czyli ten.
Okej, Franciszek. O... A, no tak, faktycznie, coś, coś tam było klikane. Tutaj mamy Miley.
She's a regu.
Ciebie nie znam, Ryszardzie.
Pepisom Zerg.
Coś tam pewnie deadnął w międzyczasie. To jest jakaś Kamil. Tutaj mamy cały czas.
Instadorp.
Ona ostatnio chyba... Nie, czy była? Nie wiem w sumie, czy była komendantką.
It's a Shisna.
Tego typa też nie kojarzę.
So.
No, także trochę... Sara dalej pracuje, ale Sara teraz jest laborantką, a wcześniej była kimś innym, więc tutaj nieźle się podziało ogólnie. Codziennie ludzie pracują na innych stanowiskach, naprawdę.
Shaby Baloo.
E, a gdzie jest ta nasza podejrzana tutaj? Idziesz za kratkami. Siedzi, widzicie to? <laughs>
Oh, Caribou!
Wow. Dobra, przeszukuj przestępców. E, skończysz Watson w takim razie. Przeglądaj policyjną bazę danych, dobra. Tego ostatnio nie robiliśmy, to możemy, ale wszystkie komputery są w sumie zajęte. E, I co, ja bym się zajął tą naszą tutaj e, cizią. E, zrób zdjęcie policyjne, pobierz odciski palców i przeszukaj podejrzanego. Już skończyłeś, skończ. Niech Watson będzie ambitny, niech pracuje. Myślę, że moglibyśmy przy okazji też znowu zostać po godzinach. Aha, ja teraz nie mogę jej z powrotem odłożyć do tego, do... bo jest podejrzaną, ale nie mogę jej z powrotem włożyć tutaj za kratki, więc będzie sobie tutaj tak stała. No w sumie słabo ogólnie wyszło. Yy, chciałbym, żebyś porozmawiał z Sarą.
Maline.
Um, weź, właśnie, bo my spiknij z... Ej, a z kim możesz się spiknąć? Z... Mamy tutaj samych policjantów, fajnie, fajnie. A ty jesteś... E, aha, on ma żonę, ona ma męża. Ten jest sam, tutaj po ślubie. O! Giang Sinuan, okej. A, a Edward, bo mi Edward tutaj tak wiecie, nie? Detektyw, młody dorosły, bez tego. I Laurent, ale Laurent ma żonę. Halo, halo, halo. Ej, Laurent jest kleptomanem. <laughs> Jest policjantem. Ja myślę, myślę, że mamy tego im, impostora.
Bethate Shamagra.
Weź e, spiknij z.
Rolsh Avenue Smishy.
O Boże, on tu siedzi!
Uh-huh.
Ah, <laughs> Yanabi.
Hayabu.
Weź, Watson.
Ah. Yeah.
The Genzi Kimbalaya Zamonis Arrow.
No do, dokładnie, Edward to niezła partia. Matko jedyna.
Kubi Uru Zamonis Arrow.
Przyjazne, plotka, plotkuj. O, i teraz już się bardziej przyjaźnicie. Fajnie, pogawędka, poznaj.
Forney Fatoza Fab.
Może w końcu się zaprzyjaźnić ze swoją kuzynką.
May.
To nie, kuzynką, no nie jest jego kuzynką w sumie.
Fluma. <laughs> Flori.
To jest córka e, tej mm, Weroniki, to w sumie no nie jest to rodzina.
Bufaraza?
Rozmawiaj o domniemaniach dotyczących sprawy. A ty co? A ty jesteś pewnie hojna, co? Dobra, to to weź ją roz- e, też się przyjaźnie przywitaj, powitanie temu rangu. Mamy awans, jest, jesteśmy teraz funkcjonariuszami, więc dostaliśmy nowe ubrania i mamy pracę. Ja sobie przygotuję tym razem strój do pracy na jutro. Słodki domek, weź tutaj, e, zwróć uwagi na wadę wampirów, tak. Watson, przyjdź do... O, w końcu mamy strój policjanta, wow. E, Watson, przyjdź z pracy i weź swojemu mm, narzeczonemu. E, bo opowiedz o tym, jak nienawidzisz wampirów, naprawdę. Nie pytaj się, jak tam minął dzień w pracy i w ogóle.
Fadish.
Wiecie co, ja zapiszę grę, bo ja jakoś tak mi synchronizacja spadła. I musimy teraz iść na patrol i udać się na miejsce przestępstwa, żeby dostać awans, a ty potrzebujesz drugiego poziomu logiki. I ja coś mam na tę okazję. Mm. Dobra, to tak, tak, ty się tym zajmij. A ja <laughs> mam coś takiego jak strych, słuchajcie. E, I tutaj są pochowane rzeczy de facto. I żeby szkolić logikę, mamy, zostawiłem sobie teleskop. I no szkoda mi, jak on się zepsuje, ale no to wtedy, jak ty skończysz z nim rozmawiać ze swoim bratem, to będziesz obserwować niebo i mam nadzieję, że nic ci się nie stanie. A w międzyczasie Watson, chciałbym, żebyś podlał teren, bo nie skończyłeś podlewać całości terenu. Ej, już tam pietruszka ładnie wyrosła. Fajnie. I zbierz tojad. Mm, zbierz cały plon. Ej, i mamy całkiem sporo kasy, słuchajcie. I dostaliśmy co? Dostaliśmy takie krzesło. Okej. Okay. Nie mamy go obecnie gdzie postawić, więc zostanie tutaj. No także trochę nam tutaj... A co się stało? Eee, mgła mózgowa, początek wypalenia. Pierwszy dzień w pracy byłeś. Dobra, już nie będę ci dawać, żebyś pracował ciężko, bo widzę, że gra tutaj szaleje, jak gdzieś się klika, pracuj ciężko. I tutaj, czyli mniej więcej wszystko zasadziliśmy i Watson zdążył naprawić kran, więc to też jest okej. Okay. I co ty jesz? Teraz będziesz jadł te pierogi, złap porcję, no w porządku. I jak skończysz, jak już to pożresz, to wejdź dom mm, i zadzwoń do agencji adopcyjnej po kotka i zobaczymy, jakie mamy kotki. Znaczy tak bez parcia ogólnie z tym awansem Aliego, bo tutaj też nie chodzi o to, żeby oni tak, wiecie, szybko się... E, <laughs> Przeczytałem debil, o Boże. E, ja bym chciał takiego, jeżeli jest tutaj wilkołaczy, ale widzę, że go nie ma. Jest rosyjski niebieski, ten by pasował do Watsona. E, <laughs> gwiazdka jaka głupia. <laughs> I taki sam jest. E, Mruczysław! O, Mruczysław! Ja chcę Mruczysława. Mruczysław! Już przyszłaś? Matko boska, szybka jesteś. Girl. Pokaż nam Mruczysława. Gdzie jesteś? Jesteś! Yy, przyjazne powitanie.
A, i zmień strój tak w ogóle, Watson. Stroje, zmień strój i na ten.
Wampana.
Ciekawski żarłok i uczuciowy. No ja myślę, ja już ja daj duży przysmak i my się pod, poznaj i pogłaszcz i, i co jeszcze? I adoptuj.
Derfna.
A tobie już podziękujemy. A, bo ty jesteś, tak, jak już, jak już tu jesteś, mm, jakby to ci powiedzieć, um, o, znalazłem, w związkach to jest.
Urafa? Urafa?
Jeżeli chcecie znaleźć interakcję właśnie związaną z e, zostaniem przyjaciółmi, zerwaniem związku, to to jest to wszystko w kategorii <laughs> związek. No kompletnie się nie domyślałem. Okej, e, zmień związek i poproś o zostanie przyjaciółmi. Dobra, a gdzie jest... Kota zgubiłem! Tu siedzi, w fabryk, w fabryce siedzi. E, nie cierpią się nawzajem. No dobra, fajnie. Ja, girl, jakby... Trudno.
Sensidi.
Ja potrzebuję... Jedyne co od ciebie potrzebuję, to żebyś mi kota sprzedała. Znaczy, dała kupić. Czy... Co?
Uh-huh.
Eee, tak. Chcę kota. Mruczysław. <laughs> Genialne. Ja mu tego imienia nie zmieniam. Kocham Mruczysława. E, a tutaj mi się w ogóle wszystko zostawiło? Okej, dobra, w porządku. Mruczysław, czy wy to widzicie? O, muszę sobie moda na sterowanie zwierzakami. I teraz weź ją e, wyrzuć. Weź tutaj. E, weź, weź jeszcze takie podłe kłótnie, kłóć się i... Kłóć się o karierę. A ty, co tutaj robisz? E, Boże, Justin! Może ty na sposób przyjść, mieszkasz naprzeciwko.
Lume Bepko?
Zapoznaj się z Mruczkiem. Gdzie jest Mruczysław? Mruczysław.
Debawit.
Mruczysław? Boże, jesteś taki malutki!
Wimba. Boy.
Pogłaszcz.
Paguna de roll?
Do ciebie kto dzwoni? Dzwonię, by poinformować cię, że twój cioteczny kuzyn piątego stopnia miał dziadka, który zmarł i z jakiegoś powodu napisał całą swoją... Pieniążki, pieniążki, chcę pieniążki.
Wish de Lingo.
Idealnie, zapomniałem, że to to powoduje. Boże, bierzemy ślub, słuchajcie. Bierzemy ślub dla pieniędzy. Ile nam zostało? Dobra, czekajcie, ja spojrzę w kalendarz. Dobra, tam girl, jakby spadaj. Bierzemy ślub, e, czekajcie, bo to jest następne, to będzie w tym odcinku. E, weź w takim razie powiedz, żeby sobie poszła, e, bo mamy tutaj ważniejsze, w ogóle obok nas w trakcie wyrosła e, ta, proszę, nasza piękna palma.
Vimba.
Weź nawóź ją, to jadę. Mm, dobra, a ty miałeś się z Mruczysławem zapoznać.
And Kilo.
Będziemy brali ślub, tak myślę, że w następnym odcinku sobie zaplanujemy ślub, tylko ja w międzyczasie muszę jeszcze skoczyć i poznać się z... W ogóle adoptowaliśmy zwierzaka i nam się to nie zaliczyło, ale dobra, w sensie tylko Watsonowi się zaliczyło.
Oh, oh, oh.
E, pochwal.
Yep.
I tylko on musi poznać na początek swoją rodzinę, więc e, myślę, że za chwilę skoczymy do, mm, do kasztanowego grzbietu, żeby poznał Bridget i w ogóle. Znaczy, albo zrobię to między odcinkami, żeby po prostu, żeby mieć pewność, że on będzie ich znać, w sensie w nocy, w trakcie nocy to zrobię. Weź skocz, Watson, bo ty co chwilę pijesz tę wodę. No i co? I... Aha, ej, nas nie stać na ślub. Nas nie stać na ślub, bo ceremonia ślubna kosztuje e, tysiąc co najmniej.
Yep.
Więc to będzie raczej skromna ceremonia, słuchajcie. No. Ty się już zapoznałeś? Nie, ty się nie zapoznałeś.
Bumray.
A, dobra, za, za, zabanglało ci, spoko.
Snips Looney.
I tutaj mamy to. Ja bym chciał, żebyś mu nasypał karmę. Boże, Mruczysław. Watson! Napraw to. Sobie teraz, no tak jak mówiłem, chodzę, chodzę po tych znajomych tutaj, żeby, żeby nie było de facto, że tutaj Watson poznał się z rodziną, w sensie, że Bridget dała, nie Bridget, tylko Weronika dała mu numery. I przyszedłem do domu Bensonów i jejku, jak ja kocham ten dom, to jest jeden z najpiękniejszych domów, jaki zrobiłem. On jest po prostu, ja tak się męczyłem, robiłem go parę godzin, ale on jest po prostu piękny, taki, no przepraszam, ale on jest taki detaliczny, taki, ojejku, no tak, tak dobrze mi się, tak, tak, tak mi się ciężko budowało ten dom, ale on jest zbudowany tylko z tego dodatku Ranczo i z podstawki, ale wow, jakby aż żałuję, że nie mogę w nim grać, w sensie, że bo musiałbym grać yy, Bensonami, ale ojejku, jaki ten dom jest piękny. Ten ogród tutaj. Szkoda, że konia nie ma, znaczy, bo tutaj jest, już leżą nagrobki, tu leży Gwen i leży Alex. Chwila, to ich groby nie leżą. A, okej. Okej, dobra. Ja muszę im w ogóle jakiegoś konia tutaj dodać. No to już jest inna kwestia, ale... Albo właśnie coś tutaj, no bo tu jest miejsce dla konia, nie? No ale to, to już może kiedy, kiedy indziej, dobra. To taka dygresja. No ogólnie to pobudka, panowie, bo tutaj od rana trzeba na najwyższych obrotach, jeżeli macie iść do pracy i jeszcze... Trudno, że się nie wysypiacie, skoro macie się ogarnąć i jeszcze zająć się ogrodem, także tutaj proszę spanko, jeszcze trzeba się kotkiem zająć. Halo, halo. Proszę tutaj dać przysmak naszemu, naszemu Mruczysławowi. <laughs> Boże, Mruczysław, no genialny. Nie pamiętam, jaki dzisiaj mamy dzień. E, o, dzień muzyki, dobra, dzień muzyki i mamy artystyczny jakiś tutaj. No właśnie, i wiecie, no taki ten przykład takiego dnia muzyki, ja nie będę zbytnio obchodzić nimi, no bo po co? W sensie oni nie są jakoś, znaczy Watson kiedyś próbował grać na gitarze, ale nie przesadzajmy, że teraz on jest wielkim artystą, matko jedyna. Wręcz przeciwnie bym powiedział. Ale Watson ma to już piąty poziom gotowania. Weź w takim razie... Nie, no myślałem, że może nam się uda coś tutaj zrobić, ale nie. To ty weź przed pracą po prostu obserwuj niebo. Mam nadzieję, że nic ci się nie stanie, Ali. Bo to takie ryzykowne jest, także wiecie. A że zrobiłeś to i mamy jedzonko, to weź w takim razie tylko weź Watson, weź szybki prysznic, nie gorący prysznic, tylko weź szybki prysznic. Szybki prysznic, a potem się wytrzyj. W ogóle mega się cieszę, że Watson ma cechę wesołe teraz. Bo on miał takie smutne życie i w ogóle wy też pisaliście, że on właśnie taki no smutny i w ogóle że, że wam go żal i tak dalej. No i fajnie, że teraz mu się układa i że nawet dostał cechę wesołe. Ej, tu mam jeszcze jeden slot ogólnie na te. Mm, weź sprzedaj, yy, Sprzedaż, sprzedaj cały plon. E, no ogólnie to mamy rzeczy do tutaj, nie? Więc ja bym się chyba faktycznie sprzedał to wszystko. Sprzedaj wszystko.
Huh.
E, Ali, ty musisz do pracy iść. Zapraszam. Wychodzimy do pracy. Panie, jakim on jest? Jeszcze z zawodu zapomniałem. E, analitykiem wywiadu. Analityk, panie analityku wywiadu. Okej, teraz odbieramy sobie przydział do sprawy i zobaczymy, co z tego będzie.
Ha ha ha. Tenny.
Ej, o właśnie. <laughs> Wczoraj, wczoraj był jego ojciec, a dzisiaj on.
Oh, dag dag!
No też, oj, poszedł spać.
<laughs> Boy makes the move.
I co? E, Watson dostał nową sprawę. Użyj mapy przestępstwa, aby wybrać się na miejsce przestępstwa i rozpocząć śledztwo. A my do awansu potrzebujemy ogólnie udać się na miejsce przestępstwa i iść na patrol. No to weź sporządź tą mapę.
Seamus.
Myślę, że zostaniemy dłużej w pracy dzisiaj, bo chciałbym, żeby Watson mimo wszystko... E, czy ja mogę zostać dłużej właśnie? Sporządziłeś mapę i teraz idź na miejsce przestępstwa, ponieważ chciałbym, żeby Watson mimo wszystko jak najszybciej dostał awans, a nie wiem, czy ślub weźmiemy w takim razie w te, jutro czy pojutrze. Hmm, chyba miejsce przestępstwa. Na miejscu przestępstwa możesz znaleźć... A, dobra, to już robiliśmy, dobra. Słuchaj, zeznań świadka i tak dalej. Dobra, zbierz próbkę i zrób zdjęcie. Dobra, tutaj to samo. Zbierz próbkę i zrób zdjęcie. E, nie, ja bym chciał, żebyś zajął się od razu sprawą, ale widzę, że dzisiaj już ogólnie wszyscy są... E, wszyscy już są na tych samych stanowiskach, czyli znowu mamy tą samą e, panią komendantkę. Mamy też e, Sarę i Sara tutaj jest dalej laboratorantką, więc wydaje mi się, że ona po prostu dostała awans, więc fajnie, że tutaj gra robi jakiś postęp historii. E, to ty w takim razie ten materiał dowodowy. Ty możesz tutaj? Dobra, okej, no. To będziesz sobie na zmianę tutaj robił. E, aha, mamy wskazówkę, dobra. Weź, dobra, i znowu ci tutaj dam. Pewnie to się... O, znowu się udało, okej. Okay.
Ah.
No i... Mm, nanieś wskazówki. Jak już to skończysz robić? No otwórzmy sobie tę kapsułę i weź tutaj kwiatową. Rozmnażaj żabę z kwiatową. Aha, no dobra. O, mamy nową rzadkie. O, cool, fajna jest ta, ta. Jakaś taka fajna by nam się wylosowała. Weź, załatw się jak zwierzę. Nie, i w sumie chciałbyś coś zjeść i spać, bo jesteś skonany. Ja nie wiem, czemu ty, Watson, w ogóle jesteś taki zmęczony. Um, dobra, a czy ja mogę... Mm, jest tu Sara? O, dobra, to porozmawiaj sobie z Sarą. Weź przyjazne, plotka, plotkuj.
No i właśnie tak porozmawiaj sobie o tym, że bierzesz ślub i że ją zapraszasz.
So.
Corbe.
E, no ale to nie będzie jakaś duża ceremonia ślubna, no bo de facto nie macie pieniędzy i tak dalej.
Heave Brabna.
It's a May.
Więc ogólnie fajnie. I tutaj się pochwal z nią, tutaj też wesołe zapoznanie, bo jej nie znasz, a z nią rozmawiasz.
Fluma, Fluma. Goyim. <laughs> Dab.
Bobanef.
Ah, Badol.
Ah, Barshde Lupta.
Sish. Shuna.
Eee, dobra. Ej, ona jest zła, kreatywna miłośniczka muzyki, ale pracuje na komisariacie.
Iza Chuda.
A wykaz na aresztowanie sobie pewnie zrobimy dopiero... Aha, jutro to miał być ślub. No dobra.
Azunia Chuda.
Eee, zobaczymy, czy dostaniemy może jakiś awans, czy coś. Dawaj, wracamy do domu. No nie dostaliśmy awansu i mamy tysiąc. I tysiąc to jest w sumie ceremonia ślubna, z tego co się orientuję, tyle kosztuje. Dobra, Watson, bo ja widzę, że ty jesteś kompletnie skonany, więc ty wracaj do domu. Czemu ty masz wypalenie zawodowe? Dobra, weźmiesz sobie niedługo wolne w pracy na ślub. Weź zjedz. Gdzie jest nasz kotek? Gdzie jest Mruczysław? Mruczysław. Cześć, Mruczysław. E, weź daj mu duży przysmak i weź co to takiego. Tak wiesz, bo tutaj widzę, że on jest biedny, zestresowany i weź go pogłaszcz. Jest burza straszna i w ogóle, a to jest kocie, sam w domu. E, ale jemu to chyba parasol wygięło.
Nitepsing.
Dobra, już jesteś w domu, no. Jesteś w domu. Weź resztki. Chyba że dlatego, że nie ma dachu, to oni tak reagują.
Gilo.
Dobra, no to ja w sumie będę się z wami żegnać, już sobie dogram, ogarnę chłopaków yy, i tak dalej. I widzimy się w następnym odcinku, w którym będzie ślub, także do usłyszenia i pa pa!
Samba you so tarm, oh, oops, a zippy tray, um way.